Witaj serdecznie, tutaj Szymon Zeifert z www.kwadransdlagitary.pl i w tej lekcji pokażę Ci, jak zagrać właśnie ten główny motyw z utworu Californication zespołu Red Hot Chili Peppers. I zaczynamy. Najpierw pokażę Ci dwa akordy, wokół których to praktycznie wszystko się kręci. A-moll oraz akord F-dur. I teraz kwestia tego, w jaki sposób kostkujemy. Pewien jest taki wzór kostkowania. Zagram może najpierw. Tak to wygląda. Czyli gramy pustą piątą strunę, następnie drugi palec na drugim progu czwartej struny, następnie pusta druga struna i pierwszy palec, pierwszy próg drugiej struny. Czyli w wolnym tempie. Jeszcze raz. To, co jest ważne, to to, żeby te zagrane wcześniej dźwięki z danego akordu wybrzmiewały, czyli nie coś takiego. To będzie dość zabawnie brzmiało, tylko one wybrzmiewają. I później mamy ten akord F-dur zagrany w następujący sposób. Jeszcze raz. Czyli gram pierwszym palcem na pierwszym progu szóstej struny, trzecim palcem na trzecim progu piątej struny, następnie pusta struna czwarta i następnie drugi palec na drugim progu struny czwartej. W wolnym tempie. Trochę szybciej. Można też zagrać zamiast pierwszym palcem, to na szóstej strunie zagrać kciukiem ten dźwięk F, jeśli tobie będzie tak wygodniej. No i to gra się cały wstęp. I także już jak wchodzi wokal, też jest grane, aż wchodzi następujący motyw. I tutaj gramy trzy akordy, właściwie cztery. C-dur, G-dur, F-dur i jeszcze na koniec wchodzi akord d-moll. I gramy je w taki sposób, że można złapać albo cały chwyt, albo tylko te dźwięki, tylko te struny, które będziemy uderzać. Pokażę Ci. Więc pierwszy palec na piątym progu, na trzecim progu piątej struny, trzeci palec w piątym progu czwartej i czwarty palec na piątym progu drugiej struny i kostkujemy piąta struna, czwarta, druga, czwarta. Można też oczywiście złapać cały chwyt barowy, ale kostkować tylko te trzy struny.
Następnie bardzo podobny schemat kostkowania na akordzie G-dur. Mianowicie samo kostkowanie będzie szósta, piąta, czwarta, piąta struna. Czyli możemy zagrać tylko dźwięki trzeci próg struny szóstej pierwszym palcem, na piątym progu trzecim palcem, piątym progu piątej struny i na czwartej strunie czwartym progu drugim palcem. Jeszcze raz zagram. Następnie to samo dwa progi niżej, czyli na akordzie F-dur. I kiedy skończymy grać akord F-dur, czy cztery dźwięki, zostajemy drugim palcem na drugim progu struny trzeciej, a na kostką uderzamy pustą czwartą strunę, następnie właśnie ten drugi próg struny trzeciej i później tymi pozostałymi dwoma palcami łapiemy akord d-moll i uderzamy trzy lub dwie najcieńsze struny. No, standardowy chwyt d-moll, czyli jak mówiłem, drugi palec, drugi próg trzeciej struny, trzeci palec, trzeci próg drugiej struny i pierwszy palec, pierwszy próg pierwszej struny. Standardowy d-moll, czyli jeszcze raz ten ostatni akord kostkujemy czwarta struna, trzecia oraz druga i pierwsza naraz. Czyli cały ten motyw. I tak wygląda Red Hot Chili Peppers utwór Californication. Tutaj, jeśli chcesz więcej darmowych lekcji, powinien pojawić się przycisk link, kliknij go, zostaniesz przeniesiony na stronę, gdzie możesz podać swojego maila i ja wyślę Ci, jak podasz od razu na tego maila lekcję, trzy zagrywki, które każdy gitarzysta musi znać. To jest niepublikowana na YouTubie czy gdzie indziej lekcja. Kliknij ją tutaj, dostaniesz także później inne lekcje za darmo. Także poniżej w komentarzach napisz proszę, jak Ci podobała ta lekcja i jakie inne riffy, solówki czy utwory chciałbyś, żebym opracował. Kliknij także kciuk w górę, polub ten filmik na YouTubie oraz tutaj kliknij i subskrybuj nasz kanał na YouTubie, abyś na bieżąco z nowymi nagraniami. Tutaj był Szymon Zeifert z www.kwadransdlagitary.pl. Pamiętaj, ćwicz mądrze, niekoniecznie dużo i trzymaj się, cześć.